Aleksander Majewski, magazyn Gorące Pytania, telewizja wpolsce.pl. Drodzy Państwo, lekki oddech od polityki, ale czy na pewno? To już ocenią Państwo sami, bo wiadomo, że z tematami politycznymi wiąże się dzisiaj niemal wszystko. Razem z Państwem, razem ze mną jest Jarosław Molenda, pisarz, podróżnik, człowiek wielu talentów, a zwracając uwagę na aktywność na Facebooku, może już nawet influencer.
<laughs> Nie, aż tak dobrze, dzień dobry poza tym, nie, aż tak dobrze to nie jest, nie, daleko, daleko mi tutaj do tego rodzaju działalności.
Będziemy się przyglądać tej działalności, a nasze pytanie w tej odsłonie, kto najbardziej lubi Polaków i liczymy, że Jarosław podzieli się swoimi doświadczeniami jako pisarz, podróżnik. Jego zainteresowania są zresztą bardzo szerokie. Przed sobą mam tylko mały procent jego twórczości. W 80 filiżanek dookoła świata, również książka Bestie z polskim rodowodem, mordercy, gwałciciele, terroryści, aż zabrzmiało naprawdę strasznie. Także jest coś dla zwolenników lekkich tematów, też dla zwolenników mocniejszych wrażeń, także naprawdę ta aktywność jest szeroka. No ale co mówi się o Polakach na świecie? Wydaje się, że po wybuchu wojny na Ukrainie akcje Polski wzrosły, bo mówi się o Polakach, którzy pomagają swoim sąsiadom, Polakach, którzy użyczyli swoich mieszkań, swoich domów przybyszom zza wschodniej granicy. No naprawdę mówi się o Polsce dobrze. A jak to było w twojej karierze podróżniczej, pisarskiej? Co obserwowałeś, co zauważyłeś? Gdzie najbardziej lubi się Polaków?
Tak, ogólnie dzisiaj Polacy awansowali w rankingu takich fajnych nacji. Moje początki podróżowania sięgają powiedzmy 30 lat wstecz i jak sobie wspominam, to byliśmy dobrze przyjmowani w Grecji. Ja akurat tamten region dość dobrze znam, to jest mój ukochany region, bardzo często tam wyjeżdżam. Wiadomo jest, że postrzegają jakiś naród ludzie przez wiodące postaci, tak? A myśmy mieli wtedy taki przywilej, że w Grecji grał Krzysztof Warzycha.
Panathinaikos Ateny, słynny napastnik tego klubu.
Tak, tak. I świetny bramkarz Józef Wandzik. Ja pamiętam swój pierwszy wyjazd na Kretę i powrót nocną taksówką z Iraklionu do Amudary, gdzie akurat nocowałem.
Również Panathinaikos.
I taksówkarz, jak usłyszał, że jestem Polakiem, to właśnie coś tam powiedział i potem był tak wacik, wacik i watyka. I ja nie zrozumiałem, co on do mnie mówi. Dopiero potem mówi, no futbol i tak dalej. I ja w tym momencie dopiero zrozumiałem, do czego on zmierza, tak? Bo Krzysztof Warzycha był postacią kultową w Grecji. Chyba nadal jest, powiedzmy, no, dla fanów piłki nożnej, tak?
Do tego dochodzi no też równie kultowa postać Jana Pawła II. To z kolei pamiętam w Ameryce Południowej. Tam jesteśmy do dzisiaj chyba dość dobrze tak postrzegani, niezależnie od innych okoliczności, właśnie przez papieża. Oni go tam kochają. Ameryka Południowa kocha Jana Pawła II. I często, często te trzy słowa Jan Paweł II to był wytrych, żeby się dostać w różne miejsca niedostępne dla innych. Na przykład pamiętam, przyjechaliśmy do Palenque, takie stanowisko archeologiczne w Meksyku. Było zalane totalnie wodą, po kolana woda była, nie wpuszczali tam nikogo. Przed nami przyjechał autokar Francuzów, nie wpuścili ich. Przyjechali Amerykanie, nie wpuścili ich. Przyjechali Polacy, troszkę pogadaliśmy, no dobra, no wy jesteście od Jana Pawła II. Polacy weszli do Palenque, tak?
Jak rozumiem, tutaj religia dominująca w Meksyku miała duże znaczenie, prawda? Kraj katolicki, a więc również głowę Kościoła katolickiego, a że pochodzącą z Polski tutaj szczególnie doceniali.
Tak.
No ale czasy się zmieniają. No, mieliśmy Jana Pawła II, mamy Lecha Wałęsę, który pewnie na świecie jest bezsprzecznie legendą. Gorzej jest już w Polsce, bo wiadomo, że rodzą się te różne animozje polityczne związane z bieżącymi wydarzeniami, no ale takie symbole przez lata się utarły. Lech Wałęsa, Jan Paweł II. Czy teraz to uległo zmianie? Bo mamy sportowców w dziedzinach naprawdę bardzo popularnych. To już nie są konkurencje, które ogląda się raz na 4 lata, to konkurencje, które śledzi się na co dzień. Mam oczywiście na myśli Roberta Lewandowskiego, najlepszego piłkarza świata według FIFA i to dwukrotnie otrzymywał takie wyróżnienie, i Igę Świątek, dwukrotną triumfatorkę Rolanda Garrosa, kobietę, która wygrała właśnie French Open, ten wielki szlem już dwukrotnie, co jest naprawdę olbrzymim, olbrzymim osiągnięciem. Czy to sprawia, że teraz mamy już inne znaki towarowe, inne znaki reklamowe na świecie?
Tak mi się wydaje. Jan Paweł II zostanie, no, bo on jest nie do wykasowania, że tak powiem, zwłaszcza w Ameryce Południowej, bo jego tam będą pamiętać. Natomiast jeżeli chodzi o Lecha Wałęsę, mnie się wydaje, że on już odszedł jednak w cień. Troszeczkę te czasy, powiedzmy te lata 90., to jak najbardziej, tak, bo wystarczyło właśnie jedno słowo powiedzieć Polska, no i właśnie były przeważnie właśnie, o, papież i Walesa, nie? Dzisiaj ja się rzadko spotykam, żeby ktoś się właśnie na Wałęsę powoływał, czy sobie przypominał. Natomiast tak, Iga Świątek to podejrzewam, to jest historia przyszłości, ale myślę, że już teraz na najbliższe wyjazdy to już wiele osób się będzie na nią powoływać. No ale Robert Lewandowski to już od ładnych chyba 10 lat. To jest też taka ikona polskości. No słuchajcie, ja się w Senegalu na targu kłóciłem o jakąś tam maskę. Jak się sprzedawca dowiedział, że ja jestem z Polski, no to mówi, no tak, Lewandowski, no wiadomo. No i jak żeśmy się troszkę posprzeczali, kto jest lepszy, czy Sadio Mané, czy Lewandowski, no to cena maski mi zjechała o połowę, tak? No więc Robert no to jest taki ambasador Polski i to właściwie do jakiego kraju by się nie pojechało.
No pewnie jego akcje wzrosną po możliwym transferze, bo o tym też się mówi, a skoro już jesteśmy przy wątkach sportowych, to warto przywołać przemówienie Igi Świątek właśnie po wygraniu French Open, kiedy odniosła się do sytuacji na Ukrainie i może teraz właśnie zaprezentujemy Państwu to nagranie.
I wanted to, at the end, say something to Ukraine, to stay strong, because the world is still there and.
Bardzo poruszający obrazek. Widzimy naszą rodaczkę oklaskiwaną nie tylko za osiągnięcia sportowe, ale również za postawę po prostu człowieka. Skoro mówimy o wsparciu dla Ukrainy, o tym, że o polskiej pomocy tyle się obecnie mówi, poprosimy jeszcze o inny materiał. Tym razem o kilka słów od legendy amerykańskiej telewizji Oprah Winfrey. Co powiedziała na temat pomocy Polaków, na temat postawy Polaków w czasie wojny na Ukrainie. Prosimy.
Did you hear how so many families
Czy wy słyszeliście, ile rodzin za granicą Ukrainy w Polsce otworzyło swoje domy dla uchodźców? Jak wyciągają rękę do ludzi, których nawet nie znają, ale wiedzą, że są sąsiadami i traktują ich jak swoich.
Naprawdę miło słucha się takich słów, zwłaszcza z ust osób znanych, osób rozpoznawalnych. Jarosławie, jak twoim zdaniem będzie wyglądać teraz sytuacja? Czy tego typu opinie, czy to, co dzieje się teraz za naszą wschodnią granicą i ta postawa Polaków znajdzie swój oddźwięk również za wielką wodą, bo mówimy o Europie, mówimy o krajach anglosaskich, ale czy na przykład w Ameryce Południowej ktoś będzie przejmował się sprawą wojny na Ukrainie? Czy postawa Polaków może tam znaleźć swoje echo? Czy raczej byłbyś tutaj pesymistą?
Raczej byłbym pesymistą. To jest dość dla nich odległy region, tak? Oni się raczej swoimi sprawami interesują. Na pewno jakieś tam pogłoski docierają, ale tu bym nie przykładał takiego znaczenia. Ameryka Południowa to jest specyficzny region, bo tam emigrowało bardzo dużo Polonii. My właściwie, no, nasz los był podobny do Ukraińców teraz, tak? I nas przyjmowano właśnie w Ameryce Południowej też tak z otwartymi rękoma. Dlatego nas się dobrze postrzega, bo my nie przyjechaliśmy do Ameryki Południowej powiedzmy w XIX wieku czy na początku XX. Nie wiem, tylko konsumować i tak dalej. Wielu rodaków, wielu Polaków włączyło się jakby w życie tamtejszych społeczności i żeby wymienić choćby tylko dwa nazwiska, Ernesta Malinowskiego w Peru czy Ignacego Domejko w Chile, gdzie śmiem twierdzić, te dwie postaci są bardziej znane właśnie nad Pacyfikiem niż nad Wisłą, tak? No Ernest Malinowski to jest kolej transandyjska. Ja nie mówię, że każdy Peruwiańczyk jadąc koleją w Andach będzie sobie myślał tam z utęsknieniem o naszym rodaku, że dzięki niemu, prawda, jedzie, ale mówię, gdzieś taki ogólny rys tego, że no Polacy byli fajnymi ludźmi, przyczynili się do rozwoju kulturalnego, oświatowego. Domejko przecież też zakładał uniwersytety, wzorując się na europejskich uczelniach, tak, więc wpłynął jeszcze też na edukację w Chile. Więc myślę, że takie postrzeganie, a tych rodaków naszych było więcej, takie postrzeganie nas no jako nie jakichś pasożytów, tak, tylko wybitne jednostki, które włączyły się w życie, no skutkuje taką opinią, a nie inną. No i powiedzmy też do Ameryki Południowej dociera jakby troszeczkę lepszy element naszego społeczeństwa, tak, bo no przykro mówić, że powiedzmy na te tańsze wycieczki no jedzie część naszego społeczeństwa taka trochę roszczeniowa, no i za tymi ludźmi miejscowi nie przepadają. Ja mam takie głosy z Grecji na przykład, no gdzie no różnie to wygląda.
I to płynnie przechodzimy do mojego kolejnego pytania. Chyba czytasz mi w myślach, bo chciałem zapytać właśnie, gdzie najbardziej nie lubią Polaków. Żeby nie było tutaj w studiu za słodko, za przyjemnie, musimy odbić piłeczkę i zwrócić uwagę na tę ciemną stronę, tym bardziej, że mam cały czas przed sobą książkę Bestie z polskim rodowodem, mordercy, gwałciciele, terroryści, ludzie o polskich korzeniach. No chyba, że ktoś lubi tego typu indywidual. Tu już nie wnikamy w rozmaite koleje osobowości.
No tak, różne są zainteresowania. Co do książki, no rzeczywiście i na tym polu mieliśmy swoje, w cudzysłowie, wybitne jednostki, tak więc mamy jednych z największych seryjnych zabójców z polskim rodowodem. Mamy polskiego rewolwerowca, który wojował na Dzikim Zachodzie i nie ma się czego wstydzić, tak? Mamy genialnego fałszerza banknotów, który spowodował ból głowy banku francuskiego, bo musieli wycofać jeden nominał.
No właśnie, to jest powód do wstydu czy do dumy? Bo mówisz, możemy się pochwalić.
No właśnie nie wiem, no.
No, widzę twój uśmiech tajemniczy na twarzy i zastanawiam się, co się za nim kryje. Czy to jest jakiś przekąs, czy rzeczywiście autentyczna duma z powodu tego, że jednak tego dokonali?
Znaczy tak, znaczy z jednej strony z jednej strony jestem na przykład dumny z naszego rodaka, że stworzył genialny banknot nie do odróżnienia, że nawet specjaliści z banku francuskiego nie potrafili odróżnić oryginału od podróbki, tak? I trzeba było wycofać wszystkie pieniądze o tym nominale, bo nie potrafili tego rozstrzygnąć, więc no, jest jakiś powód do dumy, tak? No, my mamy też takiego ducha troszeczkę kombinowania, tak? Takiej przedsiębiorczości. Mamy alchemika, no, który wmówił wielu osobistościom, że zamieni, prawda, jakieś tam minerały w złoto. No, śmiesznie to brzmi, ale proszę państwa, sam Benito Mussolini, dyktator faszystowskich Włoch, mu uwierzył, tak? Więc no,
Miał dar przekonywania, Jarosławie, ale czy spotkałeś się z takimi reakcjami?
Tak.
Pan jest Polakiem, nie będziemy z panem rozmawiać. Pan jest Polakiem, o nie, Polaków nie lubimy. Czy takie sytuacje miały miejsce?
Może aż tak drastycznie to nie, ale widzę czasami reakcję, że jak jestem z Polski, no to jest taki grymas niechęci.
Z czego to wynika?
Nie potrafimy, czy nie chcemy dostosować się do jakby warunków kraju, do którego przyjeżdżamy, tak?
Sarmacka dusza się odzywa?
Tak. Jeżeli jesteśmy w krajach arabskich, tam na przykład bakszysz, to jest fenomen kulturowy. My myślimy tak, napiwek daję tylko wtedy, jak się należy. Jak jestem zadowolony z obsługi, czy coś mi się podobało i tak dalej. A tam to jest wpisane w ich życie, tak? I czy nam się to podoba, czy nie, ten bakszysz trzeba dawać, więc na Polak nie daje, tak? Bo mu się tam wycieczka nie podobała na przykład i nie da. No i jeżeli jest więcej takich przypadków, no albo Polak myśli tak, no ja mam all inclusive, ja mam wszystko w cenie, dlaczego ja mam jeszcze dawać bakszysz? No i tu w tym momencie różnie na nas patrzą, no bo to jest ich kultura. W Grecji recepcjoniści na przykład jak słyszą, że przyjechał klient z Polski, to od razu mówią, aha, będzie trzykrotne zmienianie pokoju. <laughs> No, bo jesteśmy tacy roszczeniowi, tak? Najtańsze wycieczki bierzemy, a chcemy najlepsze pokoje w hotelu, tak?
I wtedy pewnie zapomina się i o Wandziku, i o Warzesze.
Zapomina się, tak. No i nie jesteśmy jako coś, w porównaniu z Niemcami na przykład. Niemiec chętniej daje napiwek. Polak bardzo rzadko sięga do tej kieszeni. No i nic dziwnego, że restaurator, że kelner, że recepcjonista, no też się nie spieszy z naszą obsługą, z mniejszą chęcią do tego naszego stolika podchodzi. No tak to jest. My chyba na to nic nie poradzimy.
A Poland, Holland, czy się jeszcze zdarza na świecie?
Czasami, ale to bardziej co mylą, znaczy nie tyle mylą, co utożsamiają nas z Rosjanami z racji nadmiernego spożycia alkoholu.
I tutaj stawiamy kropkę, a mam nadzieję, że nasi widzowie będą mieli okazję zaprezentować nieco inne standardy, może w nieco innej formie, tak żeby tych pomyłek z Rosjanami było jak najmniej.
Dobrze.
Jarosław Molenda, pisarz, podróżnik, autor książek, człowiek naprawdę wielu talentów, był Państwa i moim gościem. Zapraszam oczywiście do lektury książek Jarosława. Państwu już dziękuję i do zobaczenia.